Pan Piotr Heszen.
Szanowni Państwo, najpierw poważnie, potem trochę mniej poważnie. Grzech sodomicki jest grzechem wołającym o pomstę do nieba, czyli szczególnie zamyka na wszystko, co dobre i rozumne, w tym na samego Pana Boga, i na ten gniew Boży czeka. Gniew Boży, przypominam, jest szczególny, ponieważ nie można przed nim uciec, charakteryzuje się też absolutną sprawiedliwością. Więc tutaj do wyborców katolickich miejcie Państwo to na uwadze, że te spektakle, w cudzysłowie, są finansowane regularnie, te i inne spektakle, przez wasz pisowski rząd, przez waszych poświęconych święconą wodą pseudokatolickich polityków. I teraz może trochę mniej poważnie do kwestii artystycznych. Kiedyś to było inaczej, teraz to przypomnijmy choćby, nie wiem, Caravaggia, który miał te skłonności notabene, o których tutaj wspominamy niechętnie. Do głowy by mu nie przyszło, żeby się nimi chwalić. Był po prostu mistrzem rzemiosła artystycznego, wręcz geniuszem malarstwa. Dzisiaj wystarczy być kiszką stolcową, która pała jakąś nie, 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 niewłaściwą magnetyczną siłą przyciągania do drugiej kiszki stolcowej, wyjść w kolorowej czapeczce na scenę finansowaną przez Piotra Glińskiego i jest się już artystą. No a minister tego szamba, mój nieszczęsny imiennik Piotr Gliński, to wszystko finansuje i uśmiecha się z billboardów w swojej białej koszulce, a powinien właściwie występować w brązowej brei cuchnącej, bo taka jest jego faktyczna, psychologiczna reprezentacja wizualna. My, ja osobiście, miejsce trzecie do Sejmu, jadę do Kielc, żeby im to szambo wywrócić. Uważajcie tylko Państwo, żeby się przy okazji nie ochlapać, jak będziemy to robić. Yy, idziemy tam zresztą śladami artysty, skoro już o sztuce tutaj mowa, a mianowicie Stanisława Ignacego Witkiewicza, którego to Witkacego na koniec zacytuję. No, niech on też tam spojrzy, gdzie on bykolwiek był, nie był, na Piotra Glińskiego. To dlatego, że to, co mówię, wydaje mi się a propos, no artysta genialny już to przewidział. Mianowicie wiersz, w którym prognozował to, co się będzie działo, słynny Do przyjaciół gówniarzy. Przeglądam w myśli wszystkich mych przyjaciół twarze i myślę sobie, och psiakrew, czyż wszyscy są gówniarze? Ach nie, jest jeszcze kilku wiernych, z tymi pojechałbym nawet do Kielc. A reszta, ach reszta to jest gówno, proszę pani, wprost na szmelc.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.